Szczęść Boże! Po raz kolejny w tym Wielkim Poście Ewangelia o Synu Marnotrawnym. Bóg rzeczywiście chce nas do siebie przyprowadzić, wychodzi do nas, mówi nam o swoim przebaczeniu, jakie nam daje, o tym, że ciągle nas oczekuje. Nieraz jest tak, że rzeczywiście nam się wydaje, że to jest niemożliwe, żebyśmy wrócili do Boga. Gdzieś tak daleko odeszliśmy, nasza sytuacja życiowa, jakieś zagmatwanie w jakieś struktury zła, w jakieś niedobre relacje. Wydaje się to niemożliwe. Dlatego Bóg nam ciągle przypomina o tym przebaczeniu. Naprawdę szuka jakichś sposobów, dróg dotarcia. My gdzieś tam ciągle z tej drogi schodzimy, gubimy się. On od razu ma nowy plan, żeby te nasze ścieżki wyprostować, żeby pagórki stały się proste. Bardzo taką <laughs> podobną sytuację mieliśmy podczas wyprawy Tour de Mazenod w 2011 roku, kiedy jechaliśmy rowerami do Maroka. Najpierw chcieliśmy dojechać do Madrytu w sierpniu na Światowe Dni Młodzieży, na spotkanie z papieżem, wtedy papieżem Benedyktem. I byliśmy w Pirenejach, do Madrytu jeszcze było prawie 600 kilometrów i 3 dni jazdy nam zostało. Bardzo malutko czasu, żeby tam zdążyć. Tym bardziej, że to był sierpień, były bardzo duże upały. Tam cały czas pagórkowato, my już zmęczeni po ponad 2 tygodniach jazdy, dużo tych bagaży. I były takie upały, że w tych górach naprawdę nie byliśmy w stanie w ciągu dnia jechać. No i teraz co zrobić? Nie? Tam 100 kilometrów byśmy przejechali, ale trzeba było praktycznie codziennie robić po 200 kilometrów. No sytuacja się wydawała beznadziejna, nie zdążymy, prawda? A tak bardzo chcieliśmy, wyjechaliśmy tak, żeby zdążyć na te Światowe Dni Młodzieży do Madrytu. No i teraz, <laughs> no właśnie, szukanie jakichś sposobów. Modliliśmy się na mszy świętej, żeby dojechać. Jakoś nas tak oświeciło, no skoro się nie da jechać w dzień, bo jest za gorąco, no to może by tak 3 noce z rzędu pojechać. No na pierwszy rzut oka wydaje się, może by dał rady, ale no trudne. Jedną noc z rzędu przejechać, to jasne, ale gdzie my w dzień odpoczniemy w tych upałach, żeby się zregenerować, nabrać sił, żeby całą kolejną noc znowu 200 kilometrów jechać. Ciemno będzie, to będzie niebezpiecznie, trudno będzie jechać. Słuchajcie, naprawdę to jest w tych ciemnościach, tak jak ten syn marnotrawny odszedł i Bóg go ciągle wypatrywał, szukał go. Tak tutaj widać, że Pan Bóg chciał, żebyśmy dojechali i nam tak pomagał, że myśmy naprawdę w te 3 noce tam dojechali do Madrytu i zdążyliśmy na te Światowe Dni Młodzieży.
Po pierwsze była pełnia księżyca. Wszystkie trzy noce było tak jasne światło od księżyca, nie było chmur. Naprawdę w środku nocy, o godzinie drugiej, trzeciej w nocy był bardzo mocny cień od każdego z nas. Jadę na rowerze w środku nocy i jest cień, bez żadnych latarni, prawda? Normalnie widzieliśmy siebie. To była pierwsza taka pomoc ze strony Pana Boga. Co 50 km, gdy robiliśmy przerwę, praktycznie zawsze był jakiś bar, który był czynny. Można było jakiejś mocnej kawy się napić, żeby jechać kolejne 50 km, żeby nie usnąć, no bo to rzeczywiście koło czwartej, piątej rano to się już bardzo chciało spać i nawet pedałując na tym rowerze można było gdzieś tam się zdrzemnąć. Co więcej, mieliśmy takie dwie fajne przygody, takie spotkania podczas tej nocnej jazdy. Jednej z tej nocy to mieliśmy tak, że zatrzymaliśmy się, był taki bar, niewielkie jakieś miasteczko, żeby się czegoś napić. Patrzymy, a tam jest basen. Normalnie ludzie się kąpali w środku nocy. Więc niektórzy z nas, tak jak byli w tych ubraniach rowerowych, chlus do tego basenu, prawda? Elegancka, orzeźwiająca kąpiel w środku nocy. Niespodziewanie zupełnie. Następnej nocy jedziemy, wjeżdżamy do jakiegoś miasteczka, było około chyba 2:30, coś takiego. No więc wydawałoby się, że wszyscy powinni spać. My się zbliżamy do tego miasteczka, ta główna droga prowadziła tam przez środek, taki rynek, jakby taki plac. I tam pełno ludzi, muzyka pooświetlane, mieli jakieś święto tej wioski, tam wcześniej była korrida, tam tego byka gonili. Myśmy przyjechali, no to byk był już zabity i już go na takiej dużej patelni tam, prawda, smażyli, tam elegancko tam to mięso doprawiali. Oczywiście się ucieszyli, kiedy żeśmy przyjechali, tam oklaski, brawa, od razu skąd jesteśmy, gdzie jedziemy. No domyślali się, że na Światowe Dni Młodzieży. I tam rozmowa, tańce, musieliśmy z nimi tam potańczyć chwilkę. Oczywiście dali nam dużo do jedzenia, ciasta, napoi, też no jasne, że musieliśmy jeść tego byka. Najedliśmy się mięsa za darmo, tak szczerze mówiąc, nie najlepiej smakował, trochę twarde było. Ale potem jazda po byku, no rzeczywiście była elegancka. Mieliśmy dużo siły, energii i znowu kolejne 50 km bez problemu dojechaliśmy. W tych ciemnościach, w takiej sytuacji się wydawało niemożliwe, żeby dojechać. Kiedy się zdecydowaliśmy, żeby tam dojechać na to Boże wydarzenie, Pan Bóg nas prowadził, pomagał nam. Kiedy my jesteśmy w jakichś ciemnościach naszego życia, jak ten syn marnotrawny, kiedy trwonimy to nasze życie, wydaje się nam, że to jest niemożliwe, żeby wrócić jakby do łaski Pana Boga, tak jak temu synowi się wydawało, że to już jest niemożliwe, żeby znów być synem, mieszkać w domu swojego ojca, żeby znowu wszystko mieć. Bóg ciągle nas wypatruje. Bardzo wzruszająca jest ta Ewangelia. Bóg mówi: Że każdego poranka wychodził i wypatrywał tego syna i ujrzał go, gdy ten był jeszcze daleko. Słuchajcie, ten ojciec mógł być już sfrustrowany życiem, mógł być zawiedziony, prawda, jego syn, wstyd przed sąsiadami, starszy po pracy na roli, prawda, po tylu latach, pewnie zmęczony już, może kręgosłup go bolał, może już o lasce chodził. Każdego poranka wychodził i wypatrywał swojego syna. I kiedy go ujrzał, wzruszył się głęboko. Słuchajcie, starszy mężczyzna, spracowany, wzruszył się głęboko. Nie miał serca z kamienia, które gdzieś tam może poranione, wiele razy zawiedzione, oszukane przez różnych ludzi. Wzruszył się głęboko. I gdy go ujrzał, wybiegł mu naprzeciw. Nie wiem, rzucił te laski swoje, prawda, może którymi się podpierał, wybiegł mu naprzeciw. Rzucił mu się na szyję i go ucałował. A jemu się może wydawało, że to już jest beznadziejna sytuacja. Chciał tylko dostawać to jedzenie, które świnie tam dostawały na tej gospodarce u jego ojca. Nie spodziewał się czegoś takiego. I ty się nie spodziewasz tego, jak Bóg cię bardzo kocha. Nie spodziewasz się. Nie masz pojęcia, ja też nie mam pojęcia. Nam się to wydaje niemożliwe, żeby Bóg tak bezwarunkowo kochał. Spróbujmy zobaczyć te drogi, na których Bóg nas poszukuje. Jak wiele ścieżek każdego dnia do nas wydeptuje, gdzieś tam różnych ludzi posyła, jakieś wydarzenia. Bóg ciągle chce się do nas dostać, nie? Chce mieć z nami łączność, ciągle nas wypatruje z wielką miłością, z wielką wrażliwością, znając naszą sytuację, naszą biedę, nasze ciemności. Wydaje się nam to niemożliwe, żeby pięknie żyć. Zobacz, jak Bóg Cię poszukuje.